Po głowie, za krokiem krok, tupet masz nie powiesz, chodź dziś znów, tobie po głowie i mów co chcesz, a i tak wiem swoje. Krążysz wokół nie wiesz sam, jak ten mądry widzisz pan. Powiedz, daj mi tylko znak. Wiesz, czasami lepiej jest, gdy kobieta przyjmie ster. Powiedz, daj mi znak. Ej! Opowiedz się zawsze, nasze spotkania przez przypadek dzieją się. Aha, czekam wzrokiem, widzę cię. Powiedz prawdę, jak to jest. Chyba muszę ja złapać cię za frak. Fajny z ciebie facet, ale igry brak. Chodź znów, tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz nie powiesz, chodź znów, tobie po głowie i mów co chcesz, głośno i chodź znów, tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz nie powiesz, chodź znów, tobie po głowie i mów co chcesz, a i tak wiem swoje. No dobrze, sobie to wszystkie rączki w górę! Nie ma tu tamto, słuchajcie, spalamy gofry, zabiegamy, lecimy z tym. Znów tobie po głowie i mów co chcesz, a i tak wiem swoje. <laughs> Dzięki serdecznie. Słuchajcie, ten kawałek właśnie pochodzi płyty z winylowa, teraz wskakujemy w, w płytę Supernowa. E, Łowcy Gwiazd. Znacie taki numer? <laughs> Dobra, to lecimy, uwaga. Wszystkich zachęcam do śpiewania, słuchajcie. Piękny dzień dziś mamy. Lecimy? Hopa! Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. I dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są. Głośno! Właśnie tak! Na klucz zamknę dzień, noc znów kradnie mnie ten smak w ustach Wiatr, młodość tak kocha nocy ten tan. Nadnaturalni nie osiągali łowcy gwiazd. Odrealnieni w blikach płomieni nocnych gwiazd. Lecimy super! Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. I dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są. Głośno! Właśnie tak! Bez tchu z tobą chcę w nocy żyć, przespać dnie, światła miast, usta gwiazd. Ty i ja, zanim nadejdzie czas. Nadnaturalni, nie przemijali pełni sił. Choć nie wyspani, mamy tu za nic non stop. My śpiewamy sobą! Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są. Głośno! Tobą mną. Super! Dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Kiedy wszyscy śpią, dziennie szukaj gwiazd, one nocą są tobą mną. Tak jest, wszystkie rączki w górę! Ho, ho, hej! Piękny Sopot, zawsze z wami jest wesoło. Z tobą mną. Dobra, to dzięki serdeczne, moi drodzy. Jeszcze, jeszcze jeden numer, to właśnie wskakujemy, tak, tak, specjalnie tutaj dla tego pana piosenka Kocham. E, też pochodzi oczywiście z płyty najnowszej winylowa, która już od dzisiaj jest dostępna. Lecimy? Dobra. Wszystko trochę głośniej, trochę głośniej, wszystko, okej? Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan. Ona, po co mi szukać niepotrzebnie? Gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan. Ona, po co mi szukać niepotrzebnie?
Gdy drugie pół już mam od lat. Gdy miałam tylko nic, los zesłał ciebie mi, jak w puzzlach część wypełniasz brak. Śluz podliczony serc, stopiłeś w jedno, wiesz, to było to, to był ten znak. Nie wiem, jaką magię w sobie ma, masz, a skoro tak pewnie, piękne życie czeka na nas, tak pełne barw. Tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, dobrze, tak dobrze cię znam, tak dobrze od wielu, od wielu lat. Pam, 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 kocham, kocham cię niezmiernie. To permanentny stan, o tak, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiernie. To permanentny stan, o tak, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam od lat. Nie bajką życie jest, rutyna kradnie sens, a tylko ty dodajesz barw. Naprawiasz nudny dzień, znów zaskakujesz mnie, przy tobie wciąż mam dwadzieścia lat. Nie wiem, jak to robisz, ale mam, masz w sobie ten czar pewny, nierozłącznie dobrze nam, nam, razem od lat. Tak dobrze, dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, dobrze, tak dobrze cię znam, tak dobrze od wielu, od wielu lat. Sopot, lecimy razem! Kocham, kocham cię niezmiernie. To permanentny stan, o tak, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Głośno kocham, kocham cię niezmiernie. To permanentny stan, o tak, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam od lat, od wielu lat. Dzięki wielkie, Sopot! Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Oczywiście zapraszam, bo dzisiaj wyszła moja płyta winylowa. Już widzę, niektórzy mają. E, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia Wam życzę. Bawcie się dobrze. Buziaki, cześć!
Nie, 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 moja kochana, ja
A!
Tak szybko cię nie
dziękuję.
Jestem,
puścimy.
Ja się cieszę, że ty jesteś tutaj.
jestem.
Jaką ty niespodziankę zrobiłaś im wszystkim. Podobało wam się?
Ja chcę powiedzieć, Cleo, że ty wstrzymałaś ruch na molo. Jest...
Mam lub. Nie, kurs, nie kursuje nikt do Szwecji, nikt, nikt już nie.
Zobacz, jaki tłum!
<laughs> Słuchajcie, ale jest naprawdę super atmosfera. Bardzo, bardzo mi miło, że w ogóle mogę tu być z wami.
A jak ty się czujesz? Bo czy wy wiecie, że dzisiaj Cleo wypuścił...
A są, są, są już, są.
Zatrzymają! I jeszcze w dniu premiery złota płyta.
Tak, bardzo się cieszę. Jezu, to jest takie dla mnie takie ogromne wyróżnienie, bo to właściwie dla was jest, kurczę, to jest takie wyróżnienie dla mnie ogromne. Bardzo wam dziękuję, że jesteście, że wspieracie mnie od tylu lat i że mogę dla was tworzyć. Bardzo dziękuję.
Cleo, czy, mo- Cleo, czy możesz nam zdradzić, jakich numerów możemy się spodziewać na tej płycie?
E, jakich numerów? E, to znaczy na pewno e, te, które już znacie, to jest Za krokiem krok, Kocham, Bratnie dusze chociażby, e, e, Mniej znaczy więcej, czyli ostatni numer. I już mogę wam powoli zdradzić, że kolejnym utworem, e, który pojawi się w teledysku, są, to jest piosenka Żywioły, także...
A może jakiś duet? Czy zobaczymy jakiś, usłyszymy duet na tej płycie niespodziewany?
Tak, oczywiście, z moją bratnią duszą, czyli z Dawidem Kwiatkowskim i oczywiście z moją ukochaną, z moją ukochaną e, idolką Marylą Rodowicz, więc Maryla Rodowicz jest z nami na płycie, bardzo się cieszę.
Super, to trochę mieliśmy przedsmak tego, co się wydarzy e, wieczorem. Czy ty już możesz zdradzić, e, czego, co będziemy słyszeć?
Tak, bo teraz postawiłam no totalnie na wesołe numery, a wieczorem usłyszycie właściwie e, Dom. Dom to jest ta piosenka, którą chciałam właśnie dzisiaj zadedykować tej całej sytuacji, która dzieje się na Ukrainie, bo to właśnie e, osobom, które tęsknią za swoim domem, chciałabym dzisiaj zadedykować tę piosenkę. No i od serca też chciałabym zaśpiewać z wami piosenkę Za krokiem krok, która będzie takim <laughs> takim wesołym już akcentem.
Czyli mam nadzieję, że Państwo będą z nami, bo już o godzinie dwudziestej widzimy się w telewizji Polsat. Patrz, jakich masz fanów. Ja...
Wszyscy przygotowani.
Ja, Cleo, niesamowicie cię podziwiam za tą relację, bo jak wiecie, są niektóre gwiazdy, które czasami nie mają czasu, żeby wyjść.
Dziękuję.
A ja już tak Cleo tutaj od samego rana podglądam i ona zawsze dla was ma czas i to jest niesamowite.
Staram się jak mogę.
Dokładnie, i to jest właśnie status wspaniałej gwiazdy.
Cleo, my się już nie możemy doczekać. My wszyscy już się nie możemy doczekać, a ja chciałbym się zapytać, czy ktoś z was jeszcze nie ma planów na ten wieczór i kolejny. Kto nie ma? Bo ja mam dwa podwójne zaproszenia.
Ja...
Bardzo proszę, to dla ciebie.
Słuchajcie, jest radość, e, zostawiamy wam trochę niedosytu, więc e, Cleo możecie...
Jest radość, jest radość.
Cleo, oni płaczą.
O, no bo, ta, bo, bo w Operze Leśnej jest tak super, ja się nie dziwię, ja się sama zawsze wzruszam.
A właśnie, możesz nam zdradzić, który raz jesteś w Sopocie?
Ojej, przestałam już liczyć, ale już Dziewięć lat jestem na scenie, to pewnie jakiś ósmy.
Czy za każdym razem jest ten sam stres, czy...
Jest, jest, ale też olbrzymia taka euforia i cieszę się, że mogę tu być w Sopocie kolejny raz.
No tu jest niesamowita magia, zwłaszcza możemy widzieć, że publiczność dopisuje mimo spontanicznego. E...
Spontany są najlepsze, słuchajcie. Bądź co bądź, ja naprawdę chyba lubię takie najbardziej imprezy.
No właśnie, a jak to jest? To właściwie do takich e, spontanicznych występów przygotowujesz się?
Nie, bo spontany właśnie polegają na tym, żeby się za bardzo nie przygotowywać, wiesz. To, to jest właśnie to. To jest ten dreszczyk emocji po prostu.
A gdzie będzie większy? Dziś wieczorem czy był tutaj?
Myślę, że podobnie będzie, bo takie spontany są super, a na scenie w Sopocie jest równie przepięknie i tak z taką adrenalinką pozytywną.
Ja jestem na Sopot Hit Festiwal pierwszy raz, więc przyznam szczerze, niesamowicie tak, niesamowicie czekam na te emocje.
Pierwszy raz, ale jak to jest możliwe?
No właśnie nie wiem, więc nadrabiam, będę się bawić, słuchajcie, razem z, z wami.
Na pewno.
My z Damianem zapraszamy na dziewiętnastą trzydzieści na wszystkie social media. Będziemy na TikToku, będziemy na Instagramie i mam nadzieję, że Cleo przyjdziesz do naszej strefy i jeszcze porozmawiamy sobie.
Będę, będę. Będę. To do zobaczenia w takim razie wieczorem w Polsacie. Trzymajcie się, pa!
Dziękujemy.
Ja właśnie jeszcze tu podpiszę płytę, uwaga. Dobra. Oddaję mik... O, mam, mam, mam tutaj jakiś, tak? Oddaję mikrofon, dobra?